Witam serdecznie w drugiej części teorii dotyczącej prowadzenia ruchu na podstawie samoczynnej, inaczej mówiąc wieloodstępowej blokady liniowej. W poprzednim materiale w części pierwszej dowiedzieliśmy się, co to jest samoczynna blokada liniowa, jak się tam mniej więcej prowadzi ruch, jakie wyróżniamy rodzaje tej samoczynnej blokady liniowej. Zapoznaliśmy się właśnie z podstawowymi sygnałami, jakie mogą być na trzystawnej lub czterostawnej blokadzie liniowej. No to słuchajcie, troszkę teorii było, więc czas na praktykę. A mianowicie dzisiaj zapoznamy się, kiedy się wprowadza telefoniczne zapowiadanie pociągów, jak się prowadzi ruch przede wszystkim w dzienniku ruchu, bo troszeczkę on odbiega z prowadzenia ruchu na półsamoczynnej blokadzie liniowej. Mowa tu oczywiście o wypełnianiu dziennika ruchu R146. Ok, do tej pory wszystko było fajnie, pięknie, ale niestety, szanowni Państwo. Słuchajcie, w przypadku gdy co najmniej dwa pierwsze odcinki stale wykazują zajętość pomimo braku taboru, trzy lub więcej semaforów SBL stale wskazują światło czerwone, są nieoświetlone lub wskazują sygnał wątpliwy. Prowadzone są konserwacje w urządzeniach SRK, które będą naruszać działanie blokady liniowej. Nie nastawi się sygnał stój na semaforze posterunku ruchu. Przepraszam, posterunku następczego. Działanie lub działanie blokady liniowej jest nieprawidłowe. W tej sytuacji należy wprowadzić telefoniczne zapowiadanie pociągów. Słuchajcie, zanim przejdę do kolejnego slajdu, chciałbym poruszyć tu te dwa pierwsze punkty, a mianowicie, słuchajcie, ponieważ słuchajcie, jeżeli co najmniej dwa pierwsze odcinki stale wykazują zajętość, pomimo braku taboru, to musimy wprowadzić telefoniczne zapowiadanie pociągów. Ale słuchajcie, w instrukcji jest również napisane, jeżeli ten pierwszy odcinek SBL-ki stale wykazuje zajętość, to możemy, słuchajcie, albo prowadzić ruch w odstępach 10-minutowych lub możemy od razu wprowadzić telefoniczne zapowiadanie pociągów. Tak samo zobaczcie, jeżeli co najmniej dwa pierwsze odcinki wykazują zajętość, ale nie ma nic w instrukcji o tym, że dwa kolejne, na przykład dwa środkowe, ponieważ kolejny punkt mówi o tym, że trzy lub więcej semaforów SBL stale wskazują światło czerwone. No to światło czerwone, można powiedzieć, wiąże się z tym, że któryś odcinek jest, potocznie mówiąc, fałszywie zajęty. Więc jeżeli te trzy odcinki będą fałszywie zajęte, no to wiadomo, że te poprzedzające je trzy semafory SBL-ki wskażą sygnał stój. Na tej zasadzie, więc analogiczna tu jest sytuacja do tego, ponieważ tu odcinki SBL-ki łączą się, można powiedzieć, z tymi semaforami, które je osłaniają, współpracują z nimi, tak? Jeżeli zajęty, no to wiadomo, pokażę sygnał stój, jeżeli jest wolny, to pokażę albo sygnał S2, albo S5, albo S3, w zależności jaki rodzaj blokady tej samoczynnej, a także jak się tam pociągi zachowują na tej SBL-ce. Tak samo nie ma nic napisane, jeżeli przykładowo trzy odcinki no niby są, tak? Ale na przykład nie jest nic napisane, czy na przykład przy jednym odcinku możemy wprowadzić telefony, czy możemy normalnie prowadzić ruch pociągów. To wszystko, szanowni Państwo, zawarte jest w regulaminie technicznym danego posterunku. Czemu to jest tak ważne? Ponieważ słuchajcie, no SBL-ka SBL-ce jest nierówna. Na jednym, nie wiem, jest więcej odcinków, na drugim mniej, w sensie odstępów. Na drugim te odstępy są krótsze, na drugim dłuższe. Różne są specyfiki posterunku ruchu, na jednym jest większe natężenie, na drugim mniejsze. Także wszystkie takie odstępstwa zawarte są dokładnie w regulaminie technicznym. Ok, słuchajcie, jedziemy dalej. Teraz słuchajcie, kilka zasad, wiadomo, tak jak w przypadku półsamoczynnej blokady liniowej. Przed wprowadzeniem telefonicznego zapowiadania pociągów należy potwierdzić przyjazd ostatniego pociągu, który był wyprawiony przed rozpoczęciem wprowadzenia telefonicznego zapowiadania pociągów. To jest bardzo ważne właśnie z tego względu, że ja wprowadzając telefoniczne zapowiadanie muszę mieć pewność, że ten szlak jest wolny. Tak samo jak przy półsamoczynnej blokadzie, w trakcie obowiązywania telefonów należy wywiesić odpowiednie tabliczki ostrzegawcze w miejscach wyznaczonych, czy to pulpit, czy to aparat blokowy, czy to centralka, w zależności od urządzeń. Słuchajcie, teraz uwaga, bardzo ważna informacja. Pociągom należy wydawać rozkazy pisemne R305, m.in. o jeździe w odstępie posterunków następczych, o unieważnieniu wskazań semaforów SBL, o potrzebie ostrożnej jazdy od ostatniego samoczynnego semafora odstępowego, tego ze wskaźnikiem W18, oraz ewentualnie, nie zawsze, o otwarciu prowizorycznego posterunku następczego. Czemu to jest tak ważne? Zaraz oczywiście powiem to w praktyce, ale no słuchajcie, przykładowo zobaczcie, trzy środkowe odcinki stale wykazują zajętość. No to wiadomo, że te trzy semafory je poprzedzające wskażą sygnał stój. Maszynista dojeżdżając do takiego semafora oczywiście zatrzyma się, Poda sygnał baczność i pojedzie dalej z prędkością, pominie ten semafor wskazujący sygnał stój i pojedzie dalej z prędkością do 20 km na godzinę. Będzie to tak zwana jazda na widoczność. Ale w przypadku telefonicznego zapowiadania pociągów na tym torze szlakowym musi się tylko znaleźć tylko i wyłącznie jeden pociąg. I on, widząc światło czerwone, dając, oczywiście my mu dajemy rozkaz pisemny na unieważnienie SBL-ki, ale musimy dać mu oczywiście informację o tym, że ostatni pociąg, tutaj można powiedzieć, tego tu nie napisałem, ale zaraz wam to powiem, musimy mu też uwzględnić w rozkazie pisemnym ten wcześniejszy pociąg, który jechał po tym torze, że on już dojechał do tego sąsiedniego posterunku następczego, żeby mieć pewność, że tylko sam on jeden jest na tym szlaku. No i wiadomo, o wprowadzonych tych obostrzeniach należy poinformować dyspozytora zakładowego, liniowego, a w godzinach pracy również automatyka. Zobaczcie przykład. Prowadzimy ruch pociągów. Teraz uwaga, zapoznamy się teraz w stanie zasadniczym oczywiście, zapominamy, nie ma jeszcze telefonicznego zapowiadania pociągów. Teraz prowadzimy ruch normalnie i teraz uwaga, tak jak Wam wspomniałem, na samoczynnej blokadzie liniowej w dzienniku ruchu piszemy troszeczkę inaczej. Jeżeli pociąg wyjedzie na szlak wyposażony w SBL-kę, to piszemy tylko odjazd. Nas interesuje odjazd, a przyjazd kreskujemy. Ale jeżeli pociąg przyjeżdża do nas z samoczynnej blokadzie liniowej, czyli robimy przyjazd, to mnie odjazd nie interesuje, a interesuje mnie tylko przyjazd. Tak to właśnie jest. Więc zobaczcie, 55901 wjeżdża do stacji C, czyli wjeżdża na szlak wyposażony w SBL-kę, to pisze odjazd, a przyjazd kreskuje. Ale pociąg 1402 przyjeżdża do mnie z SBL-ki, więc ja piszę przyjazd, a odjazd kreskuję. Myślę, że to nie jest nic skomplikowanego. Teraz uwaga, o 8:10 nastąpiła usterka dwóch odcinków na torze numer 1 samoczynnej blokady liniowej. W tej sytuacji wprowadzono telefoniczne zapowiadanie pociągów po torze numer 1. Ruch pociągów będzie się teraz odbywał w odstępach posterunków następczych. Czyli w tym przypadku będziemy pisać zarówno odjazd, jak i przyjazd. I to jest właśnie tutaj to odstępstwo, ta zasada, że na samoczynnej blokadzie liniowej piszemy i odjazd, i przyjazd w przypadku, gdy mamy telefoniczne zapowiadanie pociągów. Ponieważ ja tak to zawsze mówię, że telefoniczne zapowiadanie pociągów na szlaku wyposażonym w SBL-kę to nic innego jak prowadzenie ruchu na jednoodstępowej, czyli półsamoczynnej blokadzie liniowej. Bo jak zanim ja wyprawię kolejny pociąg, to musi mi stacja sąsiednia potwierdzić przyjazd tego ostatniego pociągu. Bo wiadomo, traktujemy tą SBL-kę jakby miała jeden odstęp, tak? W przypadku telefonicznego zapowiadania pociągów. No słuchajcie, pociągom wyprawianym na szlak należy podyktować lub doręczyć rozkaz pisemny R305. Pociągi po torze szlakowym nr 2 jeżdżą bez obostrzeń. Czyli widzimy, przyjechał 155 024, on jechał po torze szlakowym nr 2, a wjechał na tor stacyjny czwarty. U niego wszystko ok, ale 65013 on już jedzie na ten tor, gdzie jest usterka, więc on dostał rozkaz pisemny. A co w tym rozkazie pisemnym? Proszę o skupienie. Dla pociągu 65013 należy podyktować lub doręczyć rozkaz pisemny R305. Teraz uwaga, do tego służy działka trzecia. Wypełniamy ją właśnie i ona dotyczy unieważnienia wskazań SBL, informacji o jeździe w obrębie posterunków następczych, polecenia zachowania ostrożności od ostatniego semafora ze wskaźnikiem W18 oraz, to najważniejsze, można powiedzieć dla maszynisty, potwierdzenie przybycia ostatniego pociągu do posterunku następczego. Jako przykład, od B do C po torze numer 1 ruch pociągów prowadzony jest w odstępie posterunków następczych. Wskazania semaforów SBL są nieważne. Zachować ostrożność od ostatniego semafora ze wskaźnikiem W18. Szlak wolny, ostatni pociąg numer 55901 przybył do C o godzinie 7:33. Cofamy się i sprawdzamy faktycznie. Zobaczcie, 55901 przybył do C o godzinie 7:33. I taką informację będziemy dawać kolejnym pociągom, które będą jechały na szlak, gdzie obowiązuje telefoniczne zapowiadanie pociągów. Tak to właśnie jest. Czyli maszyniście potwierdzamy przybycie ostatniego pociągu, który jechał po tym torze. No i wiadomo, odpisujemy to tutaj w pierwszej części książki E1758. Ją spokojnie poznamy. Nastąpiła zajętość dwóch odcinków IT3E oraz IT4E na torze numer 1 szlaku BC pomimo braku taboru. Wprowadzono telefoniczne zapowiadanie pociągów po torze numer 1 od stacji B do stacji C. O powyższym poinformowano automatyka, dyspozytora zakładowego oraz dyspozytora liniowego. Teraz uwaga, automatyk odpisał usunięcie usterki o godzinie 10:00. Należy pamiętać, że w przeciwieństwie do półsamoczynnej blokady liniowej obostrzenia można odwołać, gdy ustała przyczyna bez konieczności jazdy pociągów przy sprawnej blokadzie. Po dokonaniu odpisu przez automatyka można odwołać telefoniczne zapowiadanie pociągów. O tym mówi nam ostatni punkt paragrafu 29, gdzie mamy prowadzenie ruchu na podstawie samoczynnej blokady liniowej. Automatyk odpisał nam usunięcie o 10:00, więc ja o 10:01 odwołuję telefoniczne zapowiadanie pociągów i pociąg 75105, kolejny pociąg, wyprawiam już normalnie, ponieważ blokada działa prawidłowo. Dziękuję serdecznie za te dwie części teorii. Przed nami 5 zadań związanych z prowadzeniem ruchu na podstawie samoczynnej blokady liniowej.